Zadanie 13. Uzasadnij, że iloczyn x, y, z równa się 0. No tak naprawdę zadanie polega na tym, żeby pokazać, że jedna z tych liczb x, y albo z będzie zerem. Dlaczego? Dlatego, że iloczyn trzech liczb jest zerem, kiedy co najmniej jedna jest zerem. No to a widać, że nie będzie zerem, bo tu będzie minus 2 i minus 2. Tu będzie jedynka, tu jest minus dwójka, więc też nie może być zerem. No to ewentualnie z. To sprawdźmy. Pierwiastek dziesiątego stopnia z 1024 to 2, bo dwójka 10 razy przemnożona przez siebie daje nam 1024. Dodać 2 razy. Pierwiastek dziewiątego stopnia z minus 1 to jest minus 1, bo minus 1 9 razy przemnożony przez siebie da minus 1. No i mamy 2, odjąć 2, czyli 0, co należało uzasadnić. No i podobnie w drugim podpunkcie, tu też widać, że te dwa pierwsze nie dadzą nam wyniku, który byśmy chcieli otrzymać. No ale trzecie jak najbardziej, tak? Minus 1, jak wyciągniemy spod pierwiastka piątego stopnia, to otrzymamy minus 1, a 1 spod pierwiastka czwartego stopnia da nam 1, czyli również z będzie zerem, czyli iloczyn trzech liczb będzie zerem, ponieważ z jest zerem, co należało uzasadnić.